Cztery rzeczy, które możecie stosować, aby wspomagać wasze mikrokrążenie. Mikrokrążenie jest jednym z najważniejszych, lecz bardzo niedocenianych elementów układu naczyniowego. Aktywność fizyczna. Minimum to wykonywanie dziesięciu tysięcy kroków dziennie. Moi drodzy, idzie wiosna, dlatego nie chcę słyszeć wymówek w gabinecie, że jest zimno, że pada i że wam się nie chce. Druga, lecz bardzo ważna sprawa, to odpowiednia suplementacja. Część produktów możecie kupić naturalnie, na przykład na bazarkach, natomiast inne, ciężej dostępne, powinniście zażywać jako suplementację doustną. Natomiast pamiętajcie o tym, o czym wielokrotnie Wam mówiłem. Z jednej strony bardzo ważne jest stosowanie rekomendowanych substancji, jak ruszczyk, diosmina, hesperydyna, wyciąg z liści czerwonego wina czy wyciąg z kasztanowca. Natomiast druga sprawa to wzajemny stosunek tych substancji i ich odpowiednia ilość. Pamiętajcie, aby w miarę możliwości nie przeciążać mikrokrążenia. Unikajcie gorących kąpieli, saun, solariów i przegrzewania się. Ostatnią, lecz bardzo ważną rzeczą, o której się dużo nie mówi, jest dbanie o prawidłową mikrobiotę jelit. Zaburzenie mikrobioty jelitowej powoduje wiele patologii, jak choćby przenikanie toksyn do naszego organizmu, wzrost stanu zapalnego czy hiperestrogenizm. Hiperestrogenizm jest bardzo istotny dla naszego organizmu, a zwłaszcza naszych żył, ponieważ powoduje ich rozszerzenie.